Zapałki sztormowe. Będzie to krótki filmik ze względu na to, że zadanie nie jest trudne. Jednak objaśnienie dla najmłodszych harcerzy, którzy jeszcze nie mieli okazji poznać tej metody na zbiórce. Co będziemy potrzebować do tego wynalazku? Zwykły garnek metalowy, może to być menażka. Kuchenka, żeby podgrzać wosk. Waciki, żeby obtoczyć zapałkę watą. Mogą to być takie waciki do twarzy, podebrane mamie. O takie o. I oczywiście świeczka. Ja użyłem takich świeczek, podgrzewaczek. Wyciągnąłem je, usunąłem knot i podstawkę. I takie świeczki umieszczamy. Jak ktoś chce, to może je pokruszyć, ja ich nie kruszę. Umieszczamy je w garnuszku. Oczywiście potem podgrzewamy. I widzimy się za chwilę, kiedy wosk się roztopi. Dobrze, to wosk nam się już tutaj roztopił. Mamy już go w formie ciekłej. Następnym krokiem to jest, bierzemy zapałkę zwykłą. Taki waciek rozrywamy na pół. On jest taki dwuwarstwowy. I nakładamy na zapałkę. Ja to robię w ten sposób. Urywamy zbędne kawałki i obtaczamy zapałkę właśnie takim wacikiem. Następnym krokiem jest zanurzenie jej w ciekłym wosku. Ja, żeby sobie nie przysmażyć paluchów, biorę to sobie w takie szczypce. Tutaj proszę kamerę do mnie. I zamaczamy taką zapałkę w ciekłym wosku. Tak to wygląda zaraz po zamoczeniu. Taką zapałkę odkładamy oczywiście, żeby sobie wyschła, żeby ten wosk stwardniał. No i po paru minutach możemy zobaczyć, czy nam zapałki wyszły. To jesteśmy po krótkiej przerwie. Udało mi się zrobić aż tyle zapałek. Trochę mi się przylepiło do stołu, ale to nic. No tak one wyglądają. Tu jest taka innowacyjna <laughs> mój wynalazek. Możecie coś takiego sobie zrobić, gdy będziecie chcieli na przykład odpalić ognisko typu studnia i na przykład daleko będzie miejsce, w którym będzie kora brzozowa. Na takim długim patyku już się palącym możecie do takiej studni włożyć. Mamy tutaj 4 główki zapałek obtoczone watą i woskiem, które jeszcze musi wyschnąć. Tu mamy pierwszą zapałkę sztormową, którą wypróbujemy.
Pali się znakomicie. Warto też, druhowie, jeszcze, o, trochę mi tu wieje wiatrem, warto też, druhowie, przed rozpaleniem takiej zapałki sztormowej, przed użytkowaniem takich zapałek, aby z główki zapałki zedrzeć wosk. Dlatego, że jeśli nie zedrzemy wosku, to taka zapałka może nam nie odpalić, albo połamiemy główkę i wtedy nasza praca pójdzie na marne. Zachęcam Was, druhowie, do zrobienia takiej zapałki szturmowej. Pomijając oczywiście punkty, które dostaniecie za wykonane zadanie, warto też wzbogacić swój plecak zbiórkowy właśnie o taką zapałkę sztormową, która przyda Wam się nieraz na różnych wyjazdach harcerskich, biwakach, obozach i zimowiskach.